Wrzucam film. Wrzucam jakiś film. I w momencie, gdzie klikam publikuj, to pojawia się pewna część mnie. Jestem świadomy tego. To nie jest tak, że nie jestem świadomy. Jestem świadomy, ale pojawia się pewien fragment mnie, pewien straumatyzowany fragment, pewna nie całkiem przerobiona trauma. Pojawia się pewien fragment mnie, który cierpi, który czuje się słaby, mały. Pojawia się w mojej głowie. Klikam publikuj film. Pojawia się ten głos. Wiesz, co mówi? Gracjan, wiesz, że to jest najbardziej głupi film, najgorsza treść, która kiedykolwiek była wrzucona w internet, na YouTube. Wiesz, że to jest najgłupszy film, jaki może zaistnieć. Wiesz o tym, nie? I jest interakcja. Nie jesteś taki prosty jeden człowiek. Jest dużo w tobie. I pojawia się inna część mnie, która mówi sz, cicho. Pojawia się inna część mnie, która mówi wiem, że to jest najgłupszy film, jaki można wrzucić. Nie wiem, co ja tutaj robię, głupoty robię, wygłupiam się. To jest bezsensowne. Pojawia się ta część. Pojawia się inna część, która mówi tak, tak myślisz? Ja ci pokażę, ja ci pokażę. Ta część wydaje się dobra, ale jak ona przesadzi, przejmie kontrolę za bardzo, to będzie za dużo kompensacji. Pojawiają się różne części. Chodzi o to, że jak się rozwijasz, to spędzasz więcej czasu z takimi rzeczami. Musisz przerobić traumę. Musisz wejść w to, czego się boisz. Musisz zrobić pewne rzeczy, czasami ryzykowne tak emocjonalnie, że może będziesz odrzucony, że nie jesteś pewny, że boisz się. Musisz zrobić takie rzeczy, żeby poprzebywać z pewnymi fragmentami ciebie, które grają w tle cały czas. Po prostu w pewnych momentach się ujawniają bardziej. Jak spędzisz z nimi czas, to zrozumiesz je. Będziesz się czuł spokojniej z nimi, swobodniej z nimi. One się nauczą od ciebie. Ta część zobaczy, że i tak to zrobiłem i wszystko jest fajne i wszystko jest super i uczy się. A może jednak nie jestem bezwartościowym człowiekiem? Ten fragment zaczyna się zmieniać trochę. Zderzasz się z tymi swoimi traumami. Poznajesz je. To spędzanie czasu powoduje, że odzyskujesz więcej świadomości i swobody. I nawet jak się pojawiają, to cały ten chaos, wszystkie te części ciebie, które jedna mówi to, druga mówi to, te myśli, to wszystko, nie? To razem przyciąga pewną rzeczywistość. Pojawia się to. I jakoś to balansujesz. Jakoś czujesz te emocje, a i tak to robisz. Potrafisz myśleć trzeźwo, mimo to, że czujesz pewne emocje, pojawia się pewna część ciebie, pewna myśl, która mówi coś innego. Wchodzisz w interakcję, rozmawiasz z tą częścią ciebie. Mówisz, tak myślisz, dlaczego tak myślisz? Poznajesz ją. Poznajesz, gdzie stoi, dlaczego. Dlaczego czuję się bezwartościowy? Dlaczego tak myślę?
Na niższym poziomie człowiek boi się tego. Na niższym poziomie człowiek, jak kopną negatywne emocje, to robi wszystko, żeby uciec, idzie pić. Nie spędza z tym czasu w ogóle, nie poznaje tego. Kopią negatywne emocje. Nie. Jak się rozwijasz, to poznajesz różne części ciebie, poznajesz swoje traumy, rozumiesz je lepiej, wiesz, jak z nimi działać, wiesz, jak sobie zapewnić pewne potrzeby. A, mam taką część, która czuje się w taki sposób. Może zrobię różne rzeczy, dużo, z różnych stron w swoim życiu, żeby podbić, żeby ta część zrozumiała, że jest fajnie, że jesteś wystarczający, że jest okej, że nawet jak się tak czujesz, to poradzimy sobie. I możesz płakać, jeżeli chcesz. Dam ci czas. Uczysz się i odzyskujesz więcej świadomości. Te części stają się, integrują się i możesz nimi działać swobodniej. Ta część ciebie, która mówi ci, że wiesz, że wrzuciłeś najgłupszy film na świecie, ta część zaczyna być używana w inny sposób. Jako konstruktywna krytyka, jako zaznaczanie pewnych błędów. Zaczyna być wykorzystywana ta część w taki pozytywny sposób. Przestaje tak atakować. Przestaje wzbudzać takie intensywne emocje. To wszystko się dzieje tak alchemicznie, tak powoli, z czasem. Kształtuje się trochę inna świadomość, inne podejście. To jest wszystko tak trochę na wyczucie. To nie jest takie, a mam taką część, to ta część będzie robiła to, ta część, o, ta część mówi to. To jest bardzo ruchome. To jest tak, że docierają pewne emocje na początku. Później poznajesz, jaka myśl się znajduje za tym. To się dzieje tak powoli, ale jak się rozwijasz i rozwijasz i rozwijasz, to znasz siebie później. Dbasz o siebie lepiej. Twój organizm jest w lepszym stanie. Jesteś w stanie skupić się intensywniej. Jesteś w stanie zrobić coś i mieć więcej uwagi tam i zauważyć dzięki temu więcej rzeczy. Na niskim poziomie pewien człowiek mówi, a nie mam szczęścia. Straciłem tego świetnego klienta, a nie mam szczęścia z klientami. Auto mi się zepsuło, coś zdrowie, nie czuję się dobrze. Poczekaj, poczekaj. Mówisz, że nie masz szczęścia i cały czas nieszczęście, nie? Okej, poczekaj. Prawdopodobnie miałeś klienta przed tobą i może coś ci powiedział w taki sposób, że uruchomiło jakąś twoją traumę.
W tym momencie twój mózg się zajął tą traumą, bo nie masz jej przerobionej. I próbujesz uciec od niej. I spiąłeś się i miałeś klienta przed sobą i zamiast mieć uwagę na nim, co on potrzebuje, co będzie ważne dla niego, gdzie on stoi, jak myśli, jak wejdę w jego perspektywę, jak pomyślę o nim. Tak, nie ma uwagi, jest zajęty mózg. O, tak powiedziała mi ta osoba, jak mógłby tak powiedzieć, co chodziło mu co mu chodziło tym zdaniem, co chciał mi powiedzieć? Chciał powiedzieć, że coś jest nie tak ze mną i tak część mózgu jest zajęta i nie jesteś efektywny, dlatego straciłeś klienta. Auto ci się zepsuło, bo twój mózg jest zajęty i może nie wymieniłeś oleju. Auto ci się zepsuło, bo pewnego dnia pewien kolega twój polecił ci pewną osobę, która sprzedawała to auto. I nie zauważyłeś, że ten twój kolega zazwyczaj jest wzór, nie ma szczęścia, nie jest bardzo efektywny w życiu. Ten twój kolega. Nie można mu za bardzo ufać. Jak wygląda jego życie? I nie wyczułeś, że prawdopodobnie nie będzie szczęścia z tym autem, bo ta osoba mi poleciła. Patrzysz się na ludzi i postrzegasz. Docierają do ciebie, jak masz świadomość, to docierają pewne sygnały. Bodźce, widzisz pewnego człowieka, poleca ci to auto, nie? Dociera pewien sygnał, który mówi ci, ej, coś tu nie gra. Jak nie masz świadomości i nie masz percepcji, żeby mieć dużo świadomości, żeby być tam, to nie zauważysz tego czegoś, że tam nie gra. Że coś mi tu nie gra. Nie dotrze do ciebie. Jak masz więcej świadomości, to po prostu dotrze taki sygnał. Nie będziesz wiedział dlaczego, po prostu dotrze coś, że coś mi nie gra. No nie, dziękuję, dziękuję. I nie kupisz od tej osoby auta. I to wszystko wydaje się później szczęście. Tak się złożyło szczęście. Auto mi się zepsuło i straciłem klienta. Zdrowie. Nie mam zdrowia. Dlaczego? Bo zamiast zderzać się ze swoimi traumami, zamiast brać odpowiedzialność, zamiast przechodzić przez te trudności, to wiesz co robię? Wydaję pieniądze na loto. Często chodzę, gram w loto. Wydaję tam pieniądze, bo może mi się przytrafi, może będzie szczęście, może dostanę dużo pieniędzy. A te pieniądze mogłeś włożyć w to, żeby jeść zdrowiej, żeby zdrowie było lepsze. Tak jakby wszystko się może złożyć tak, że człowiek mówi, nie mam szczęścia, ale jak rozłożysz na części, to widzisz, że ludzie nie chcą się zderzyć z traumą, nie chcą poznać siebie. I wszechświat daje ci wiele razy tą szansę. Ej, masz tą sytuację. Masz tą sytuację znowu. Im bardziej się rozwijasz, wszechświat mówi, o, on się rozwija, okej, dajmy mu więcej. Żeby poznał szybciej. Żeby się rozwinął jeszcze szybciej.
Żeby poznał siebie, poznał swoje blokady. Masz tą osobę, która mówi ci zawsze, krytykuje cię w taki sposób, mówi ci tą rzecz, mówi ci tą rzecz, mówi ci tą rzecz. Pospędzasz więcej czasu z tym, zrozumiesz siebie. Zrozumiesz, dlaczego tak reagujesz. To jest potrzebne. Im bardziej się oczyszczasz z traumy, tym bardziej podejmujesz lepsze decyzje. Ze strony zdrowia, ze strony odpowiedzialności, ze strony dbania o siebie, ze strony wytrzymywania emocji. Z różnych stron. Dużo różnych dobrych rzeczy robisz dla siebie. Co sprawia, że jeszcze lepiej funkcjonujesz, jeszcze więcej świadomości masz, lepiej znasz siebie, efektywniej działasz i nagle powoli zaczynasz zauważać, że ej, to prawo przyciągania działa. Gracjan miał rację. To znaczy nie działa, ale działa. Działa częściej. Działa częściej niż bym się spodziewał. Działa wystarczająco, że zajmę się tym. Pasuje mi, że 5 albo 6 albo 7 razy na 10 działa. Pasuje mi to, że mogę porobić parę rzeczy, które nie zobaczę dowodów, ale zwiększają szanse, że jakoś mam szczęście później. Ta medytacja nie daje zero efektów, nie widzę żadnych efektów. Widzisz efekty? Nie widzisz żadnych efektów. Ale jakaś taka alchemia się dzieje. Staną się rzeczy później, które nigdy się nie dowiesz, czy to była medytacja, czy nie. Ale jakoś wszystko się składa, że mam więcej szczęścia, jeżeli robię to, robię to, robię to. Mam więcej szczęścia. Narzucają się na mnie pewne nieprzyjemne sytuacje, owszem, ale dzięki temu się rozwijam. I jakość moich problemów wzrasta. I zanim się obejrzysz, nagle widzisz, że poczekaj, ej, życie jest dużo lepsze. Życie jest dużo lepsze. I z czasem się przyzwyczajasz. Ta magia staje się normalna. Dochodzisz do punktu, gdzie pewna osoba mówi ci coś, coś niefajnego na przykład i dawniej może bawiłeś się w ripostowanie. I to jest fajne, to jest dobra umiejętność dla intelektu, dobrze jest to wytrenować. Ale dochodzisz do punktu, gdzie riposta to nie jest tylko te słowa, które opowiesz, tylko jak się popatrzysz, jakie myśli będziesz miał, jak będziesz to mówił, jak się czujesz, jak to mówisz. I zaczynasz widzieć takie magiczne rzeczy. Takie, że ktoś ci powie coś i dokuczy ci w jakiś sposób. I odpowiesz w taki sposób, taki prosty, na przykład nie. W sumie, może, nie wiem. Tak, jedno proste, małe zdanie.
A wewnątrz siebie jesteś przekonany na przykład, że ta osoba nie ma racji. Jesteś przekonany o swoją rację. Wiesz, że gada głupoty. Wiesz, że się czepia. Śmiejesz z tego wewnątrz siebie. Tak jakby ignorujesz to totalnie. Nie porusza cię. I samo to, że masz tą energię, to ta osoba powiedziała ci to, ty nie odpowiedziałaś niesamowitą ripostą, ale ta osoba czuje się jakoś taka skruszona, tak. Czuje się głupio. I nie ma energii wydawanej, nie walczysz, po prostu są efekty tak łatwiej.